Pamiętam ten dzień, kiedy po raz pierwszy świadomie zaczęłam pracować z tematem pieniędzy. Pamiętam, jak z niepewnością, ale też z ciekawością pracowałam nad tym, jak wyjść z długów i jak mieć w życiu bez tego ciągłego napięcia. Wtedy właśnie odkryłam, co się we mnie wydarza, kiedy zbliżam się do pieniędzy. Towarzyszyły mi tam pewnego rodzaju uczucia, niepokój, lęk i złość. I to ciągłe uczucie, to napięcie, że nie wystarczy, że będzie za mało, ta presja. Od tamtego czasu minęło już 8 lat. Widzę, w jak innym miejscu jestem, co się we mnie pojawia, kiedy zbliżam się do pieniędzy, a pieniądze do mnie. Widzę, jaką drogę przeszłam. I choć wciąż jestem w procesie, to niewyobrażalne, gdzie można dojść, jeśli świadomie zaczynamy pracować ze sobą. Dzisiaj w pieniądzach towarzyszy mi spokój i zaufanie. Jak tego dokonałam? Ustawiłam siebie w innym miejscu i ustawiłam moje pieniądze we właściwym miejscu. To samo będziemy robili podczas warsztatów ustawień systemowych, które już w tę niedzielę. Szczegóły znajdziesz w bio. Zapraszam.